Pośród okropieństw pierwszej wojny światowej miało miejsce pewne cudowne zdarzenie. Na francuskim froncie zachodnim Wigilia Bożego Narodzenia zapowiadała się spokojnie. Mimo to wszyscy żołnierze obawiali się, że nawet dni świąt przyniosą walki i śmierć. Wtedy zdarzyło się coś niezwykłego. Żołnierze brytyjscy podnieśli nad okopami transparent Wesołych Świąt Bożego Narodzenia. Wkrótce zarówno z okopów niemieckich, jak i brytyjskich dały się słyszeć kolędy. Ranek Bożego Narodzenia zastał żołnierzy opuszczających swoje okopy, mimo że dowódcy obu stron usiłowali powstrzymać swoje oddziały przed świątecznym spotkaniem z wrogiem. Tamtego dnia rozegrano nawet mecz piłkarski, w którym Niemcy wygrali trzy do dwóch. W niektórych miejscach to spontaniczne zawieszenie broni trwało przez następny tydzień, bo nikt nie chciał wystrzelić pierwszy.